Hej, witajcie, z tej strony Zenek. Dzisiaj wam oczywiście chciałem coś, no wiadomo, wyjaśnić, gdyż no po prostu od jakiegoś czasu właśnie nie nagrywałem na YouTube'a. Miałem bardzo dużo właśnie też tych powrotów oraz oczywiście y, także y, bardzo dużo znikałem z YouTube'a, jak na przykład przed, jak na przykład teraz znikłem po takiej długiej przerwie, jak wreszcie coś wrzuciłem na kanał. No i cóż, niektórym z was może się po prostu to wydawać, że no po prostu będę kolejnym tego typu kanałem, który po prostu będzie już nigdy nic nie wrzucać. Chociaż że naprawdę większość z was to naprawdę. Ostatnio także wrzuciłem kanał, który opowiadał właśnie o tym, czy, czy to jest już koniec z mojej karierą na YouTubie, dlatego że póki co nic z tym nie zarab- nic z tego nie zarabiam. No i cóż, właśnie dlatego, no właśnie dlaczego tak się dzieje, że nic nie wrzucam na kanał? No proste, po prostu, no nie mam kontentu, nie mam czego nagrywać, ale pewnie niektórzy z was zauważyli, że teraz nie gram w Minecrafta w tle i pewnie widać, w tle jest odpalona inna gierka. Niektórzy pewnie wiedzą, co to jest za gierka. Jest to oczywiście gra Cave Story. Bardzo lubię tą grę. Więc postanowiłem akurat ją wrzucić zamiast Minecrafta. I właśnie dlatego, jeżeli sobie właśnie rozegramy tą grę, dobra, mi chyba już wystarczy tego expa. No i cóż, właśnie być może to będzie następna seria na kanale, właśnie Cave Story. I no właśnie, być może właśnie Cave Story będzie tą następną serią tak długo wyczekiwaną, która wreszcie nie będzie na kanale Zenek Plus, tylko będzie ona na głównym kanale Zenek Games, gdzie ich dawałem właśnie odcinki głównie z Minecrafta, tym razem to będzie ich na głównym kanale, z którego właśnie teraz to oglądacie. Dobra, prawie się udusiłem w tej wodzie. Flamuncia. Tak, ja wziąłem life capsule. Life capsula. No i właśnie dlatego, że nie mam kontentu, właśnie przez jakiś czas właśnie też nie nagrywałem. No dlatego, że po prostu ani nie miałem kontentu, ani nie miałem za bardzo ich, no wiadomo, chęci, żeby nagrywać, jak no wiadomo, nie miałem kontentu. No i właśnie od tego czasu właśnie to się też w moim życiu zmieniło. Ich, to dokładnie to po prostu dostałem, to po prostu to po prostu kolejne hobby, którym jest oczywiście grafika.
Gdyż na moim TikToku ich, była także jedna animacja właśnie z Google Chrome. I pewnie niektórzy mogą się zastanawiać, czy właśnie ktoś się włamał na moje konto. No, oczywiście nie, ja po prostu zrobiłem to faktycznie w programie do montowania, w sensie do animacji. I to zrobiłem faktycznie, faktycznie ja. I cóż, właśnie według mnie Cave Story byłoby bardzo dobrą właśnie grą do let's playowania. Więc, no cóż, oczywiście ich, to już jest, to już jest wiadomo, koniec tego materiału. I no, widzimy się być może w następnym let's playu właśnie już z Cave Story, który będzie na tym kanale, jak będzie. A może nawet jeszcze go dzisiaj ich zmontuję i wrzucę. Więc trzymajcie się, pa!